A więc hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie i ja jestem Kanibal, to kolej... Nie, nie, nie kolejny odcinek, tylko nowy pierwszy odcinek z FIFA World. Dlaczego FIFA World? Słuchajcie, wybrałem tą grę z tego względu, że po pierwsze nie było mnie stać na FIFA piętnaście na komputer, ponieważ yy, kupiłem sobie inną grę na Xboxa i... Czy na, znaczy na Xbox sobie kupiłem grę i kupiłem sobie... Yy, teraz nie widzicie, bo nie ma kamerki oczywiście. Yy, nie chciało, nie wiem dlaczego nie chciała mi yy, mój program do nagrywania yy, nagrywać kamerki. No tak, nie chciał mi nagrywać kamerki. Może coś, no ogarnę, tak, nie chciałem. Yy, nie chciałem teraz tego robić. I słuchajcie, zaopatrzyłem się w taki jakby nadajnik i żeby grać padem od Xboxa na P C-cie. Dobra, słuchajcie, więc co tutaj dużo mówić, nie wiem, FIFA World to jest Ultimate Team i nie wiem, zaraz wam pokażę mój skład. Tutaj, tutaj są rezultaty meczów. Dwa przegrane, jeden zremisowany, słuchajcie. No niestety lipa, wiem, ale no na razie mam taki skład. Słuchajcie, miałem tutaj kontuzjowanego jednego. On chyba... On chyba... A nie, ma jeszcze kontuzję, jak sami widzicie. Tak, na razie taki skład, słuchajcie, bo nie gram w... Czyli zacząłem grać dopiero od niedawna. Znaczy, no, znaczy tak. Profil miałem wcześniej i grałem w FIFA jakąś tam, co chwilę przegrywałem. Dlatego mam szesnasty poziom. Yy, no tak, a teraz dopiero od wczoraj sobie zacząłem grać w FIFA World, pozbieram trochę coinsów i gram. Dobra, lecimy. Pierwszy mecz gramy tutaj sami. Teraz ja wam nie będę tego mówił, słuchajcie. Yy... Czy nie będę wam tego mówił. Sami zauważycie, jakie to, nie wiem, czy to jest jakaś różnica graficznie od FIFA piętnaście czy tam czternaście. Bo według mnie tutaj grafika jest ok, da się przeżyć, no i nie wiem, co tutaj jeszcze dać. Jest mniej trików, jest mniej cieszynek i coś jeszcze różni. Bo czy ogólnie ta gra jest w stu procentach darmowa, żeby nie było. Na Originie po prostu jest darmowa, wchodzisz w to, wpiszesz FIFA World i działa. Pobierasz tylko. No i masz FIFA, tak? No a minus jest taki właśnie, że to co przed chwilą powiedziałem, plus jeszcze, że jakieś tam gówna, że nie można zmieniać y, numerków na koszulkach, z tego co się orientuję. I coś tam jeszcze było. Teraz akurat nie pamiętam. Dobra, słuchajcie, zanim się połączymy z przeciwnikiem, ja zrobię cięcie i za... Albo nie. Jesteśmy już. Yy, jaki on skład wybierze? Strój wybierze? Bo ja mam takie. On bierze ten, no dobra. To my weźmiemy ten. Lecimy, słuchajcie. Kogo on tutaj ma? On...
Nie jest aż tak źle. Spróbujemy to wygrać z graniem, ma słabe z przodu, ma tylko obronę. No, no dobra. Dużo ma przegranych meczów, tak jak ja, ale nie wiem, jak on to zrobił. Yy, dobra. Łączymy się. I zaczynamy grać. Oj, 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 jak głośno. Spektakl. Dobra. Piękne podanie tutaj. Yy, już rozgrywamy piłkę. Spróbujemy ich rozwalić podaniami. Właśnie widzę, jak ich rozwalimy. No, brawo. Okej, mamy, mamy, mamy piłkę. Nie, nie, nie tak. Złe podanie, złe podanie. Co, co, co on robi tutaj? A nie wiem, może jego mama wołała czy coś? Powiedział, chwilę mamo, tylko wygram tutaj mecz z kanibalem. Eee, podanie tutaj. Jest, mamy akcję, wypuszczenie piłki i kto strzela? Jest, jest gol! Ashley Young, proszę państwa, dziewiąta minuta. Yy, a tak dokładnie to nie wiem, chyba trzydzieści sekund <laughs> czasu rzeczywistego. Mamy gola jeden zero, wygrywamy. Yy, yy, <laughs> tak, wygrywamy wreszcie. Wreszcie pierwszy mecz. No, fuksem, fuksem. Się położył Murzyn. No ale w końcu Murzyn, nie? Murzyn takich... O, już jakiś achievement. Dobra, słuchajcie. Oj, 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 lagi. Yy, I właśnie teraz kilka słów. Oj, nie, nie. Nie dojdziesz. Okej. Okay. Yy, na moim kanale już... Jakie podanie w ogóle, jaki skill. Ale musimy znowu odzyskać piłkę. Yy, słuchajcie. Albo wa- powiem wam, jak będzie przerwa, co się będzie działać na moim kanale. Tak jest. Coś jeszcze, <laughs> co na moim kanale dos, yy, odnośnie jakiejś tam serii, odcinków i tak dalej. Dobra. Tutaj piękne podanie. Tutaj ładnie. Dzeko. Dzeko yy, zostanie okiwany. Nie, Dzeko wychodzi na pustą pozycję. Strzela! Słupek! Proszę państwa, słupek. Yy, ten czas w ogóle tutaj... I co? Ten czas tutaj leci szybko. Już jest dwudziesta minuta. Przed chwilą była dziewiąta. Yy, co ja zrobiłem teraz? Nie, to był błąd życia. Oj, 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 kondycja. Sorry. Eee, it's a prank, bro. It's a prank. Dobra. Tutaj lecimy.
Yy, Dzeko znowu został... Mm, skill. Ale... Dobra. No i sami widzicie tutaj, spójrzcie na grafikę. Nie wiem, da się przeżyć mi y, osobiście tak bardzo na takiej ultra, super, mega grafice nie zależy. Brawo, Szczęsny. Szczęsny to jest mój ziom. Z Polski, nie? Dobra. W sumie to ja bym miał asystę, gdyby był gol, ale nie ma gola. No i grafika nie jest taka zła. Dobra. Nie ma gola. Tutaj pięknie taka chwila ciszy była. Zamyśliłem się. Dzeko znowu jest zmęczony, kurde, też ma mu kondycji brak i kto mu wejdzie do środka? Musi się zakręcić. Zakręcić się w polu karnym to był bardzo błąd, ale niestety tam już ktoś ma zadyszkę albo coś mu z kolanem dzieje się. E, tutaj ładnie, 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 nie, nie, spadł. Nie, to, to po prostu. Okej, dobrze, że tego nie wykorzystał. Yy, lecimy. Tutaj ładnie, pięknie. Nasze, mamy piłkę. Nie, nie, jednak nie mamy piłki. A mamy piłkę. <laughs> Ładnie. Tutaj to będzie ostatnia akcja chyba tej połowy. Podaj. Brawo, tutaj jakaś bacela tutaj nam. Koniec, koniec pierwszej połowy. jeden zero. Gryca Team. Jak niezbyt ciekawa! Zamknij mordę, jeden zero jest. To o co ci chodzi? dwieście zero on by chciał najlepiej G jeden. Dobra, posiadanie piłki mamy równo. No dobra, i teraz kilka o moim kanale. Słuchajcie, nie nagrywam już, czyli kończę już serią z Minecraft. Yy, z tego względu, że mi się znudziła i Minecrafta już rzadko kto ogląda. No i nie wiem, no jako, jakoś, jakoś mnie to nie, nie, nie ciągnęło tak za bardzo na moim kanale teraz już do Minecrafta. Tylko już bardziej, właśnie bardziej Far Cry. Zaczynam z Fify. Brawo, Szczęsny, kurde jest! Jak nerwowo to w zamierzeniu. Yy, tak. Co on zrobił? Yy, Far Cry, FIFA i Need for Speed Battlefield. Coś w tym stylu, ale nie Minecraft, bo słuchajcie, przyznajcie sami, że Minecraft już był nudny. Ile można oglądać tego na tych YouTubach. Są oczywiście, nie ukrywam tego, lepsi ode mnie yy, tacy, co z Minecrafta nagrywają. I Nie wiem, tak jakoś nie ciągnie już mnie do Minecrafta. Wolę takie właśnie inne. Szczęsny! Brawo, Szczęsny, kurczę. Czy... <laughs> Nie, nawet tej piłki nie dotknął, ale brawo, brawo, brawo za wyskok. Tutaj lecimy. Piękne podanie prostopadłe. Okiwanie tutaj, drobne lagi przez głupi internet. Yy, tutaj ładnie. Young, on tutaj pierwszy gol. Skype. Dobra, słuchajcie. Przerzut piłki. Tutaj yy, to nie miało być tutaj do niego. No źle podajesz. Nie tak. Tutaj jest strzał. I o, strzał zablokowany. Słuchajcie, jest jeden zero, jeden zero. Wygrywamy, wygrajmy to, ten mecz i... I po prostu koniec. Ładne tutaj podanie, strzał. Jest gol, nie ma gola, ja nie wierzę. Ej, czemu on mi tak... Mhm. Dobra. Szaleńczo atakuje. Obro... No... Nie! To jest oszukaństwo. Tutaj mnie sędzia blokował. Lecimy. Oj, oj. Lagi. Lagi. Tutaj. No, następne. Kurde. O, ładne tutaj. Strata piłki. Strata w ataku. Ładnie tutaj odegranie głową. Jeszcze raz jedno podanie. Jest, wychodzimy na czystą pozycję. Wychodzimy na czystą pozycję. Tutaj mnie kosi. I Murzyn obronił. Ale dobiegniemy tutaj. Ładnie dośrodkujemy. Jo, <laughs> co on chciał zrobić? Co za agent. Dobra, słuchajcie. Tutaj yy, nie dajmy mu. Okej, jesteśmy, przechodzimy. Jest. Murzyn, strzela! Jest gol! Jest piękny gol, osiemdziesiąta szósta minuta. Drugi gol tego piłkarza w tym meczu. Brawo, brawo, brawo Kanibal, brawo Gryta Team. Czy będzie okno? No, prawie okno. Prawie okno, słuchajcie. Prawie okno było. No. Lecimy. dwa zero już. Co, on chce się podać? Nie ma tak. Gramy. No, dobra. Pauza to pauza.
Już nie może robić przerw. Dobra, poczekamy na niego. Albo słuchajcie, jak on się tutaj obudzi, to my go... Yy, ja, ja włączę ten. No, czyli no zobaczymy się za chwilkę. Słuchajcie, jestem już jakiś, jakaś ciota puściła mecz, no ale yy, dwa zero. Załóżmy, że wygraliśmy. cztery punkty za... Nawet wygraliśmy trzy zero, tak? Bo z tego co wiem, to... Nie, dwa zero. Szkoda. Dobra, mamy dwa tysiące już prawie kasy. Yy, nie wiem. O kurcze. Kontrakty nam się skończyły, a ja nie mam chyba złotych kontraktów. Dobra, ja to sobie później zrobię. Więc... Aha, jedno, jedno, jedno bardzo ważne tutaj gdzieś po boku się pojawi. Dzięki Klaudiusz za to tło, które teraz się wam wyświetla i za dzięki Mikołaj za tego fanarta, on jest mega. Dobra, nie wiem co jeszcze chcecie, to piszcie do mnie na fanpage'u, wszystko macie w opisie, wszystkie linki. Yy, czy chcecie ze mną pograć? Możemy jakiś meczyk zagrać, albo nie wiem, nagrać coś. Yy, a teraz ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego razu i cześć!